Witamy serdecznie z Ligi C2, magazynu futbolowej Ligi Szóstek FLS Weekend. Zobaczmy na <clears throat> zestaw par oraz wyniki, jakie padły w minionym tygodniu. Bardzo wyrównany bój pomiędzy drużynami Apli oraz Wiktorii oraz zwycięstwo w samej końcówce drużyny AFC Canarinhos nad drużyną AS Romy. Ale pierwszy mecz, który poddam analizie, to mecz Isis kontra Grabarze. Isis zagrał bez swojego kapitana Piotra Miłka.
Z powodu choroby Miłek w tym meczu nie wystąpił. No i być może to było przyczyną tego, że Easy zdobył tylko dwa gole. Natomiast trzeba powiedzieć, że przede wszystkim to był mecz bramkarzy, bo i Ryszard Kaleta z Grabarzy i Albert Rafan prezentowali się bardzo, bardzo dobrze. Grabarze głównie próbowali kontrować. Izis miał inicjatywę w tym spotkaniu, długo jednak nie potrafił jej udokumentować większą liczbą goli niż jedna, która padła jeszcze w pierwszej połowie. No ale ostatecznie wygrał 2-0, w końcówce dołożył to drugie trafienie. Grabarze ciągle, ciągle bez punktów, Izis całkiem, całkiem nieźle wystartował. Po remisie, po dwóch remisach jest zwycięstwo.
Mecz Budrol z Kawmar, który przejdzie do historii chyba z takich kontrowersyjnych decyzji.
No dużo kontrowersji, pod znakiem kontrowersji ten mecz stał, więc zapraszamy wszystkich do magazynu Kontrowersje. Tam trzy sytuacje z tego meczu, trzy można powiedzieć, że bardzo istotne. Natomiast z drugiej strony też patrząc, jednak Skawmar był w tym meczu zespołem lepszym. Początek tej drużynie może się nie udał, to Budrol objął prowadzenie i na początku miał inicjatywę, natomiast z każdą minutą jednak Skawmar potwierdzał, że zespołem jest lepiej ułożonym, bez większych nerwów, po prostu dążył do zwycięstwa.
W nowych strojach.
Tak, w czerwonych strojach Budrol grał na biało, więc Skawmar wystąpił na czerwono. No i Krzysztof Giermek bohaterem Skawmaru. No i zwycięstwo drużyny ze Skawiny.
Mecz Bezdziwień Salwator UBS. Bezdziwień Salwator inauguruje sezon futbolowej Ligi Szóstek w Lidze C2. No i zwycięstwo 3-1.
Zwycięstwo 3-1 zapewnione sobie w drugiej części meczu. Dzięki głównie bardzo dobrej postawie Groniaka. On napędzał ataki bez zdziwień. Natomiast tutaj warte odnotowania, że no, ta drużyna lubi grać z UBS-em, bo już trzecie zwycięstwo przy jednym remisie w bezpośrednich meczach. Także no, ten rywal leży bez zdziwień. Udany początek sezonu. No i UBS znowu, znowu przegrał. Tym razem niewysoko, ale No, UBS musi trochę znowu musi pracować jakby nad budową drużyny, bo dużo, dużo zmian w porównaniu do poprzedniego sezonu, gdzie ten zespół już zrobił pewien postęp, no to teraz jakby musi zaczynać od nowa. No i na razie nie idzie.
Mecz Apla kontra Victoria. Przez cały mecz Victoria wygrywa 2-0 po to, żeby przegrać 3-2.
Tak, już przed tygodniem mówiłem, że zespół zerwał jakby z historią Zip Składu, który trwonił raz za razem przewagę, którą sobie wypracował. Pamiętamy wiele meczów tej Zip Składu, który prowadził do przerwy, grał bardzo dobrze, no i po meczu jego gra się sypała. No i tutaj też prowadził już 2-0, no i w końcówce dał to zwycięstwo sobie wydrzeć. Tym jakby następca Wiktoria miała być nowa jakość i mecz z Izisem dało się to potwierdzać, natomiast teraz znowu Wiktoria tym razem już dała sobie wydrzeć zwycięstwo, Apla wygrała po raz trzeci z rzędu, ale ten mecz pokazuje, że tak łatwo w kolejnych meczach jak w pierwszych dwóch być nie musi i no trzeba walczyć w każdym meczu na maksa. Tym razem się wygrać udało, no ale Wiktoria też no może mieć do siebie pretensje. Myślę, że na następny mecz dużo, dużo sportowej złości w tej drużynie będzie.
Mecz Czyżyny, Opatkowianka, zwycięstwo tej pierwszej drużyny dość wysokie, 7-1.
Spotkanie troszkę może rozczarowało, bo wydawało się, że po zwycięstwie nad Budrolem, że to spotkanie będzie bardziej wyrównane. Natomiast Opatkowianka początek powiedzmy, że niezły, dużo przy piłce się utrzymywali, okazji sobie nie stwarzali, natomiast potem Czyżyny wyprowadziły kontrę, objęły prowadzenie, no i już przejęły kontrolę nad spotkaniem, choć przy stanie 1-0 Opatkowianka miała super sytuację, żeby doprowadzić do remisu. Czy by to zmieniło przebieg wydarzeń, czy nie, no to się nie dowiemy, natomiast takie sytuacje Opatkowianka musi wykorzystywać, jeśli chce w kolejnych meczach zdobywać punkty. No w tym meczu było tyle trudniej, że grali bez Marcina Szczepaniaka i Pawła Zielińskiego, czyli dwóch ważnych zawodników, co pokazał pierwszy mecz z Budrolem. Natomiast Czyżyny potwierdzają klasę i kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa. Mówiliśmy przy magazynie z Ligi B o spóźnionym Tomku Kawielu, tutaj Dariusz Tarnopolski z Czyżyn też wiele sobie nie pograł, ale od razu po wejściu, gdy się pojawił w drugiej połowie, zaliczył asystę, no i zapunktował, ale też po meczu był trochę niepocieszony, bo zbyt długo nie pograł.
Świetny mecz AS Romy z AFC Canarinhos. Pamiętasz, co mówił nam kapitan Canarinhos po pierwszym przegranym meczu?
Także, że były założenia taktyczne i do nich nikt się nie stosował. Wydaje się, że teraz wyciągnęli wnioski. To był taki trochę dziwny mecz, bo w pierwszej połowie tylko dwie bramki padły. Najpierw objęli prowadzenie Canarinhos, potem wyrównali AS Romy, natomiast druga połowa no to już zupełnie inaczej się stoczyła. Przede wszystkim to Romy obejmowały czterokrotnie prowadzenie, no i Canarinhos za każdym razem rywali gonili, no i końcówka meczu, gdy Z autu wznawiają gracze AS Romy. Teoretycznie bliżsi są bramki, no ale idzie kontra i Canarinhos wygrywają. Szalona radość zawodników w żółtych strojach. No i zwycięstwo, które pewnie będą pamiętać na długo. No i zobaczymy, jak w kolejnych meczach te drużyny będą się prezentować. No a dla AS Romy to porażka, która no, każe trochę inaczej też spojrzeć na to pierwsze zwycięstwo z UBS-em, bo tam drużyna zaprezentowała się znakomicie, tu już trochę gorzej.
No i mecz piątkowy, Asociar.pl kontra Avist, no i zwycięstwo Asociaru 7-2.
Avist w poprzednim mecz z Czyżynami rozpoczął od prowadzenia, teraz też jako pierwszy strzelił bramkę. No i też przegrał w podobnych rozmiarach, bo wtedy 2-6, teraz 2-7. Natomiast no jeszcze na początku drugiej połowy zdołał wyrównać, natomiast tego remisu 2-2 cieszył się tylko minutę, potem dwie bramki, dwa szybkie ciosy wyprowadził Asociar, potem kolejne gole dołożył w końcówce. No i wygrał chyba zasłużenie 7-2, tym samym potwierdzając, że po remisie z Izisem już nie ma jakby poza wynikiem w tabeli, nie ma śladu, drużyna gra zdecydowanie lepiej i gromadzi punkty po 3 w każdym spotkaniu kolejnym.
Nie ma śladu. W takim razie zobaczmy tabelę Ligi C2. Na pierwszym miejscu Apla, dalej Czyżyny, Asociar.pl i na ostatnich miejscach Grabarze oraz UBS. Przed nami szóstka tygodnia Ligi C2. Rafa, Michał Konieczny, Wadowski, Groniak, Krzysztof Giermek oraz Szydłowski. Gwiazdka, gracz tygodnia to Krzysztof Giermek.
No tak, 5 z 6 goli było jego autorstwa dla Skawmaru, więc największy udział miał ten zawodnik w zwycięstwie drużyny ze Skawiny. No i niemalże w pojedynkę można powiedzieć, że rozmontował obronę Budrolu, no i zapewnił swojej drużynie zwycięstwo.
Żegnamy się z Ligą C2, do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję, do zobaczenia.